Cześć, z tej strony Tomek Lach z bloga zajadam.pl. Witajcie w moim ogrodzie. Jest początek lipca, więc to jest już najlepszy moment, żeby zacząć myśleć o nalewce orzechowej. Ja właśnie idę zrywać zielone orzechy, a w tym filmie pokażę Wam i opowiem o tym, jak taką nalewkę przygotować. Czytałem w kilku miejscach, że właśnie takie orzechy zielone są najbardziej toksyczne i pewnie z tego właśnie bierze się fakt, że nalewka orzechowa przez wielu jest uważana jako świetne lekarstwo na różne żołądkowe dolegliwości. Przepis na nalewkę orzechową jest bardzo prosty. 6, 7, 8 orzechów po prostu kroję na małe kawałki albo rozdrabniam przy pomocy blendera. Potem te orzechy są zalane połówką litra spirytusu nierozcieńczonego. Takie orzechy zalane spirytusem zamykam szczelnie w słoiku, wkładam do szafki na 6 tygodni. Po tym czasie nalew i w ogóle cała ta mikstura powinna być już taka mocno brązowa. Zlewam nalew, odcedzam go i łączę z syropem cukrowym, który przygotowuję z pół litra wody i 200 gram cukru. To wszystko trzeba dobrze zagotować, żeby cukier się rozpuścił, no i potem łączę obydwa płyny. Co dalej? Dalej wystarczy to już tylko zabutelkować, wstawić do ciemnej i suchej szafki i zaczekać jedyne 12 miesięcy. Tak, orzechówka to jest taka nalewka, która uczy cierpliwości, jest bardzo prosta, więc jest dobra dla początkujących, ale no, ten rok to jest taki minimalny okres, który musicie poczekać, żeby orzechówka oddała Wam to, co potrafi oddać, czyli najlepszy aromat, smak. Wtedy, kiedy próbujecie jej troszeczkę, To ten orzechowy aromat rozpływa się nam po kubkach smakowych, a szczerze mówiąc, to nalewka orzechowa najlepsza jest nawet później, czyli jeżeli ją nastawicie teraz w lipcu, to w przyszłym roku jesienią i zimą to będzie najlepszy moment na to, żeby tą nalewką się rozkoszować, żeby częstować nią rodzinę czy znajomych. Ja zwykle nie mogę wytrzymać, już mniej więcej po 7-8 miesiącach robię jakieś pierwsze próby smakowe, jak ta nalewka się zapowiada, ale ona jeszcze zwykle wiosną następnego roku nie jest taka dobra, dopiero w lecie, kiedy już nastawiam następną, nową partię tej nalewki, to ta zeszłoroczna dopiero zaczyna świetnie smakować, a już w ogóle idealnie i najlepiej smakuje mniej więcej jesienią i zimą następnego roku. Wtedy to jest ten najlepszy orzechowy posmak. Wtedy jak takie nalewki się napijecie, to po kubkach smakowych ten smak orzechów i ten aromat właśnie rozpływa się i ta nalewka jest taka najbardziej rozgrzewająca i aromatyczna i fajna w smaku. Orzechówka jest świetna dla początkujących, bo przepis jest bardzo prosty, ale to jest też świetne pole do eksperymentów dla już bardziej zaawansowanych nalewkowiczów. Ja próbowałem i też słyszałem od wielu osób, że świetnie orzechówka przyjmuje goździki, laski cynamonu, laski wanilii i różne inne przyprawy, którymi można ten smak podkręcić, można użyć miodu. Pomysłów jest masa, ale oczywiście warto zacząć przez pierwszy rok albo 2 lata od tej najprostszej wersji, żeby poczuć, jak to smakuje i jak to zrobić, ile trzeba zaczekać. Troszeczkę mi ślinka cieknie. Ja myślę, że na kanale będzie też trochę innych przepisów na nalewki, bo to jest moje hobby i bardzo, bardzo to lubię. Pamiętajcie o tym, żeby jeść smacznie, zdrowo i kolorowo i subskrybujcie zajadam.pl na YouTubie. Wtedy nie przegapicie nowych filmów. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!